Tak, dobrze widzicie. Już 27 kwietnia tego roku będzie możliwe granie i zabawa za pomocą kartonu. Jeśli jeszcze nie słyszeliście, to Nintendo wypuszcza serię interaktywnych zabawek Nintendo Labo. W skrócie, są to kartony, które musimy złożyć, włożyć do nich Nintendo Switch i później wykorzystać do zabawy w grze. Taki troszeczkę VR, ale jednak nie do końca. Oczywiście Nintendo Labo będzie także wykorzystywało VR. W drugiej wersji pojawi się robot, a raczej taki plecak z joystickami, dzięki któremu będziemy mogli sterować robotem w grze. W pierwszej wersji znajdziemy 5 składanych kartonów, takich jak pianino, wędkę, motor, domek czy samochodzik. W drugiej wersji natomiast znajdziemy, tak jak mówiłem wcześniej, robota. Zestaw pojawi się w Europie 27 kwietnia i będzie kosztować $70, czyli nieco ponad 200 zł, a wersja z robotem będzie kosztować $80, czyli prawie 300 zł. Moim zdaniem jest to świetne i już czekam, żeby to móc przetestować. Oczywiście, jeżeli chcecie filmik z Nintendo Labo na naszym kanale, to dajcie znać w komentarzach, a my postaramy się to załatwić. Dla mnie jest tutaj świetne to, jak zwykły karton może stać się zabawką, w dodatku do grania. Przykładowo ten zdalnie sterowany samochodzik. On nie ma żadnych kółek i jest po prostu złożonym w jakiś kształt kartonem, a jednak możemy się nim poruszać i bawić. Nasze zabawki będą mogły być też oryginalne i niepowtarzalne, ponieważ będziemy mogli je pokolorować w dowolny sposób lub odkleić naklejkami. Ale okej, obejrzyjcie teraz w skrócie filmik prosto od Nintendo, jak to mniej więcej wygląda. Okej, a więc to tyle. Jeżeli podobają wam się takie szybkie informacje, to dajcie znać w komentarzach, to wtedy będę robił po prostu więcej takich newsów ze świata gier, tych ciekawszych. I to tyle. Tutaj macie kanał do zasubskrybowania, a tu macie poprzedni filmik, jeżeli nie widzieliście. I to tyle. Klikajcie. Tyk i tyk, tyk i tyk, tyk i tyk.